Cześć, Witek Saganiak, witam wszystkich. Znajdujemy się w Osiedlowym Domu Kultury Zasole. Mam przyjemność zaprosić wszystkich na wirtualny spacer, na którym zapoznam Państwa z moimi fotografiami. No niestety wystawa zapoczątkowana w marcu została przerwana przez, przez pandemię, przez koronawirusa. Tak więc pozostaje nam wirtualny spacer. Myślę, że również będzie okazja do tego, żeby zapoznać się z moimi zdjęciami, które były zrobione w dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas wakacyjnych, jak i przedwakacyjnych podróży po Europie. Zdjęcia obejmują północne wybrzeże Włoch, głównie Cinque Terre, La Spezia, jak i również Czarnogórę, Serbię, Bośnię, Hercegowinę, ogólnie Bałkany. Po prawej stronie mamy tutaj jedno z najciekawszych miejsc, jakie miałem okazję zobaczyć. Jest to kanion Piwa, znajdujący się na granicy Czarnogóry i Bośni i Hercegowiny. Naprawdę na żywo prezentuje się fantastycznie. Góry monumentalne, przez środek płynie rzeka Piwa. Jest pomiędzy, pomiędzy tymi górami, gdzieś tam w głębi jest usytuowana droga, która prowadzi do samej granicy z Czarnogórą. Tutaj również fragment, fragment kanionu Piwa. Naprawdę warto to zobaczyć, zachęcam wszystkich, jeżeli ktoś by był w okolicach, no rzecz warta, warta zobaczenia na własne oczy. Przejdźmy może dalej. Dalej jesteśmy, nadal jesteśmy w Czarnogórze, jesteśmy na, na Bałkanach. Próbka umiejętności lokalnych rzemieślników. Bardzo, bardzo przyjemne, kolorowe pamiątki wykonywane w stu procentach ręcznie. Także też, też myślę, że myślę, że jest to znakomita pamiątka z, z Bałkanów, żeby przywieźć sobie coś takiego. Taka ciekawostka, to jest Renault. <laughs> Rocznik, nie powiem Państwu który, ale to będzie pewnie gdzieś lata sześćdziesiąte. W Czarnogórze można, można takie, takie samochody jeszcze spotkać, u nas już nie, także też coś, coś takiego innego, coś, coś nowego. Poniżej widzimy, widzimy marinę w Budwie, to jest, to jest takie miejsce już typowo rekreacyjne, zachęcające do, do wieczornych spacerów, do rozkoszowania się miejscowymi specjałami, owocami morza i y, drinkami. Z jedną z takich ciekawych rzeczy, jakie mogłem zobaczyć na Bałkanach, w Czarnogórze, to były bardzo małe, wręcz kameralne, prywatne plaże. Zagospodarowane naprawdę na najwyższym poziomie, usytuowane na, przeważnie na zboczach skał. Tutaj mamy właśnie, właśnie fragment takiej, takiej plaży. To jest przeważnie kilkanaście miejsc, do których można dostać się tylko, tylko łodzią, ale obsługa naprawdę jest z, z najwyższej półki. Także i są kelnerzy, są parawany, wypoczynek na cały dzień na sto procent udany.
Taka ciekawostka, jedna z najdroższych plaż, tutaj widzą Państwo na tym, na tym zdjęciu, jedna z najdroższych plaż na południu Europy, wstęp to jest bagatela sto euro, usytuowana na wyspie Świętego Stefana, także jakby ktoś był, to też warto w takim miejscu być i później pochwalić się, że <laughs> ja byłem na plaży, która kosztowała sto euro. Przejdźmy, przejdźmy tutaj jeszcze kawałeczek dalej. Cały czas jesteśmy, jesteśmy na Bałkanach. Co ciekawe, Czarnogóra, państwo muzułmańskie w dziewięćdziesięciu procentach, meczety w każdym mieście po kilka, także stworzyły taki specyficzny klimat, no zgoła zupełnie inny niż ten, który mamy okazję oglądać czy w zachodniej Europie, czy, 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 czy u nas. Tutaj na zdjęciu no, też widzimy kota umęczonego całodziennym upałem, wypoczywa na, na chłodnej skale. Poniżej, poniżej mamy marinę z jachtami, bardzo dużo, dużo bogatych, bogatych ludzi z Czarnogóry właśnie ma swoje prywatne jachty, które są cumowane przeważnie w Budwie. Pomalutku będziemy, będziemy wychodzić z Czarnogóry, znajdujemy się już we Włoszech. No cóż, Włochy, jedno z moich ulubionych miejsc, bo staram się zawsze, zawsze wygospodarować kilka dni w roku, żeby znaleźć się we Włoszech. W tym roku niestety się nie udało, ale mam nadzieję, że, że nadrobię to w latach następnych. Tutaj mamy, mamy Marinę La Spezia, jest to, jest to port, jest to też przystań dla, nie tylko dla promów, ale również dla jachtów, dla lżejszych łodzi. Bardzo, od, od najtańszych łodzi do bardzo drogich, luksusowych, super luksusowych jachtów. Dodam właśnie, że, że z La Spezii odpływa prom do takiego uroczego miasta, które nazywa się Porto Venero. Tutaj właśnie widzimy, widzimy fragment Porto Venero, uliczki wąskie, typowa włoska zabudowa, mniejszy tłok niż to ma miejsce na przykład w Wenecji. Także bardzo fajnie się spac-, bardzo fajnie się spaceruje i, i naprawdę można poczuć taki włoski klimat. Tutaj mamy taką, taką specyficzną, specyficzną sytuację. Polski akcent u wybrzeży Porto Venero, Pogoria. Jest to statek szkoleniowy, młodzież, młodzież zdobywa tutaj doświadczenie żeglarskie. Miałem okazję spotkać się z chłopakami na, bezpośrednio już na Porto Venero. Porozmawialiśmy, zamieniliśmy kilka słów, oni również byli, byli zachwyceni tym miejscem. No cóż, skała wychodząca z morza, bardzo typowy, charakterystyczny obrazek u wybrzeży Włoch, u wybrzeży Cinque Terre. Może dla turystów wygląda to, to fantastycznie, jednak dla, dla statków dla, jest to zmora.
Co, wie, co więcej, tutaj mamy Tellaro, to jest takie, takie bardzo małe, małe, dosłownie kilkuset osobowe miasto. O tyle ciekawe, że każdy ma w tym mieście dostęp do, do morza, prywatne zejście, domy umówione jest, że malowane są każde w innym kolorze. Poniżej jedno z miast, Cinque Terre, jak dobrze widzę, jest to, jest to Rio Maggiore prawdopodobnie. Bardzo, bardzo no, urokliwe, jedno z najpiękniejszych miejsc w Europie. To są, to są bardzo małe miasteczka, które wręcz wyłaniają się z morza, budowane są na, na skalistych brzegach nad samym Adriatykiem. Tutaj widzimy też również hotel, który został wkomponowany w te skały. Jest tam wiele takich budowli, także wiele takich miejsc u wybrzeży Cinque Terre można spotkać. Oczywiście fotografia nie oddaje tego w całości, więc zachęcam do podróży, zachęcam do poznawania Europy, poznawania ich najciekawszych zakątków, zwłaszcza Włoch, które ja tak bardzo lubię. Tutaj również, również Państwo widzicie, yy, mamy, yy, mamy fragment yy, Cinque Terre, charakterystyczne, charakterystyczne domy w różnych kolorach, to jest to, o czym mówiłem. Włosi, Włosi już, dla nich wymalowanie to już jest remont, także oni starają się utrzymać tradycję, nie zmieniają tej architektury, nawet, nawet jeśli chodzi o anteny satelitarne czy tego typu rzeczy, bardzo ostrożnie jest to, jest to robione lub z takiej strony, żeby turyści tego nie widzieli. Chodzi po prostu o zachowanie oryginalnego charakteru tych miejsc. No, również tu jest, tu mamy również jeszcze, jeszcze migawki z Tellaro. No, dla mnie zrobiło to miasto olbrzymie wrażenie. Miasteczko to jest kilkaset osób dosłownie. Co, co ciekawe, nad samym morzem znajdowała się fantastyczna pijalnia wina. Można było degustować wino czerwone, wino białe, w karafkach podawane, z, od, z, z loka-, wykonane przez y, lokalnych rzemieślników. No cóż, sytuacja jaka jest zmusiła nas do tego, że y, mogę zaprosić Państwa tylko na wirtualny spacer, y, żeby przedstawić swoje fotografie. Myślę, że może w przyszłym roku spotkamy się już na żywo tutaj, bo myślę, że to nie będzie ostatnia moja wystawa w O D K Zasole. Póki co życzę wszystkim słonecznych wakacji, dużo zdrowia, trzymajcie się.